Magiczny Sad Jagód. Owocowa przygoda Zosi. Pewnego ciepłego letniego poranka Zosia wyruszyła do magicznego sadu, miejsca pełnego owoców, które podobno kryły niesamowite sekrety. Babcia opowiadała jej, że jagody w tym sadzie mogą śpiewać, tańczyć i uczyć dzieci o swoich smakach i kolorach. Zaciekawiona, Zosia postanowiła przekroczyć jego granice i odkryć, co takiego tam czeka. Gdy tylko Zosia weszła przez złotą bramę sadu, powitała ją melodia, jakby ktoś grał na małych dzwoneczkach. Na środku polany czekała truskawka, największa i najczerwieńsza, jaką kiedykolwiek widziała. „Cześć, Zosiu”, powiedziała truskawka z uśmiechem. „Jestem przewodniczką po tym sadzie. Dziś poznasz moich jagodowych przyjaciół, a każdy z nas opowie ci coś ciekawego o sobie. Gotowa na przygodę?” „Oczywiście”, odpowiedziała Zosia i ruszyła za truskawką w głąb sadu. Pierwszy przystanek to krzaczek pełen czerwonych, miękkich owoców. Malina wyskoczyła z ukłonu i powiedziała: „Cześć, jestem Malina. Moje owoce są słodkie i delikatne. Uwielbiam być częścią deserów i soków. Zgadniesz, jaki mam kolor?” „Czerwony!” krzyknęła Zosia. Malina uśmiechnęła się szeroko. „Brawo, powiedz za mną, Malina!” Zosia powtórzyła, a maliny zaczęły śpiewać radosną piosenkę o lecie. Dalej Zosia zobaczyła krzaczek pełen ciemnych, lśniących owoców. Jeżyna podeszła i powiedziała: „Witaj, Zosiu, jestem Jeżyna. Moje owoce są prawie czarne i pełne witamin. Dodaję smaku sokom i deserom. Powiedz za mną, Jeżyna.” „Jeżyna!” powtórzyła Zosia, a owoce zaczęły wirować, tworząc na niebie ciemnofioletowy wzór. Na kolejnej ścieżce Zosia zauważyła rząd krzaczków z drobnymi niebieskimi owocami. Jedna z borówek podeszła bliżej i powiedziała: „Cześć, jestem borówka amerykańska. Jesteśmy małe, ale pełne zdrowia. Niebieski to nasz kolor. Powiedz borówka.” Zosia powtórzyła z entuzjazmem, a borówki zatańczyły w rytm delikatnej muzyki, tworząc na ziemi błękitne kręgi. Niedaleko od borówek Zosia dostrzegła mniejsze, ciemniejsze owoce. Jagoda podeszła bliżej i powiedziała: „Jestem Jagoda, mniejsza i bardziej dzika od borówki. Moje owoce farbują palce i język na niebiesko. Lubisz jagodowe pierogi? To dzięki mnie.” „Tak, uwielbiam je”, odpowiedziała Zosia, powtarzając: „Jagoda”. Jagoda uśmiechnęła się i stworzyła na niebie małe niebieskie plamki jak krople farby. Na ścieżce wzdłuż krzewów rosły dwie odmiany porzeczek. Pierwsza czerwona wyskoczyła radośnie.
Cześć, jestem porzeczka czerwona. Moje owoce są kwaśne, ale bardzo zdrowe. Powiedz, porzeczka czerwona. Zosia powtórzyła, a porzeczka zatańczyła wesoły taniec. Czarna porzeczka, spokojniejsza, podeszła bliżej i powiedziała: A ja jestem porzeczka czarna, jestem intensywniejsza w smaku, ale pełna witaminy C. Powiedz, porzeczka czarna. Zosia uśmiechnęła się i powtórzyła oba nazwy. Dalej Zosia zobaczyła kulki w różnych odcieniach zieleni i żółci. Agrest z uśmiechem powiedział: Cześć, jestem Agrest. Moje owoce są słodko-kwaśne i świetne na dżemy. Powiedz Agrest. Zosia powtórzyła, a Agrest podarował jej jedną kulkę do spróbowania. Jest pyszny! Zawołała. Na końcu ścieżki Zosia zauważyła drobne, czerwone owoce rosnące przy ziemi. Żurawina podeszła bliżej i powiedziała: Cześć, jestem żurawina. Moje owoce są czerwone i kwaśne, ale bardzo zdrowe. Dodajemy energii zimą. Powiedz żurawina. Zosia powtórzyła, a żurawiny zaczęły delikatnie tańczyć, tworząc na ziemi wzór przypominający wieniec. Po poznaniu wszystkich jagodowych przyjaciół, Truskawka zaprosiła Zosię do dużego stołu w środku sadu. Na stole leżały wszystkie owoce, które Zosia poznała. Truskawki,
Maliny.
Jeżyny, borówki, jagody, porzeczki czerwone i czarne, agrest, żurawiny. Razem przygotowali jagodowy sok pełen kolorów. Każdy owoc dodał coś od siebie, a kiedy Zosia wypiła sok, poczuła się pełna energii. Zosia spojrzała na owoce i powiedziała: Dziękuję wam za wspaniałą lekcję. Teraz już wiem, że truskawka jest czerwona, borówka niebieska, a porzeczki mogą być czerwone lub czarne. Obiecuję, że zawsze będę o was pamiętać. Truskawka dodała: Wróć do nas, Zosiu, bo w sadzie jest jeszcze wiele owoców do odkrycia. A ty, drogi przed telewizorem, zapraszam do nas na kanał po więcej owocowych i warzywnych historii. Do zobaczenia.